Chyba Holendrzy mieli do czynienia z Polakami, bo sami tutaj takie małe, cienkie kawałeczki wkładki do tej ich, ichnych, ichnej tak zwanej grochówki, nie? Włożyli. Ale cienkie plasterki, ja dziękuję. O. Długo coś spadało do tej zupy. No. Także no jest, no zielony groszek, no ale... Na razie owadów żadnych nie mam, nie? Jeszcze jest wkładka, no. Zobaczymy, co będzie tam kiedyś, nie? Zobaczymy. Może będą smaczniejsze w grochówce. Zamiast wkładki. Zamiast wędzonki. Opróżniony rondelek ten. No aluminiowy, ale to raz na jakiś czas się nic nie stanie. Zęby mi nie wypadną. No, no taka zupka. Ta holenderska. No tak. Taka sobie, no. No trochę im daleko, nie? Do, do, do polskiej. Ale jeśli chodzi o, o ten, no tam był ten fikcyjny Hans Kloss, nie? No też był z Holandii, z tego, z Hagi, nie? Ze stolicy Holandii, nie? No. No i się zasłużył, nie? No ale to już tam inna historia. No. No może być zupka, no co zrobić? Nie ma innej, to trzeba taką jeść.
Czysty, czysty. Czysty, czysty. Porządek musi być, nie? Nawet na odludziu. Tak. Wschód słońca. Tutaj. A tu panorama. Nie wiem, czy tam większość tam na horyzoncie to kontenerowców jest. A... Tak. Morze spokojne.
Tak. Może, może Holendrzy no nie mają, nie będę na nich tak nalatywał, nie mają super jedzenia, ale sery mają lepsze niż my. A, a jeśli chodzi o, o malarzy, artystów, Rembrandt, Rubens, Van Gogh i wielu innych, których w tej chwili akurat nie pamiętam, ale jest ich, nie? No. A że to im trzeba przyznać, no. A u nas też niektóre jedzenie jest do kitu, nie? No. To wszystko. No i wiatraki. Ich słynne wiatraki. Delektujmy się widokiem tutaj. Delektujmy się widokiem.